Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony P C D Gamer, a w dzisiejszym odcinku, tak jak w poprzednim, testowaliśmy i ocenialiśmy sobie nowo dodanego Peugeota. W tym odcinku sprawdzimy sobie nową dodaną Skodę Octavię jeden, ale w wersji kombi, która została dodana wraz z pracą Ubera. Następne auto, które ocenimy sobie, to będzie Audi R S sześć. Je będę oceniał z Zapinamem i prawdopodobnie potem już będzie film z update'u z taksi i Ubera, także też ten film pojawi się właśnie z Zapinamem, tak jak y, chcieliście. Także tak prezentuje się harmonogram na najbliższe dni, jeszcze gdzieś pewnie pojawią się wasze trasy, a już teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobrze, mamy tutaj naszą Skodę Octavię. Y, właśnie prezentuje się ona w wersji kombi, także przejdźmy sobie tutaj naprzód. Mamy tutaj oczywiście znaczek Skody, Skoda Cars, tutaj taki jak w E T S-ie nawet był. Tutaj mamy kratkę tutaj nawiewową, tutaj mamy światełka, tutaj mamy do czyszczenia tych e, reflektorów, tak, to takie, no, no to takie, takie rzeczy. E, tutaj mamy oczywiście taką listwę tutaj wzdłuż zderzaka, rejestrację, tutaj akurat sobie wziąłem z powiatu chyba polickiego, po-, pozdrawiam, jeżeli ktoś ogląda stamtąd. E, tutaj mamy również dużo takich kratek właśnie wentylacyjnych, wycieraczki tutaj również znajdują się w tym samochodzie. A przechodząc sobie na bok mamy tutaj e, koła, również z bardzo fajną teksturką, którą da się odczytać, tak jak w Peugeocie. Kierunkowskazy tutaj na drzwiach, tutaj jakaś naklejka nawet jest. To nawet nie wiem, co to znaczy. Tutaj też ta listewka jest pociągnięta przez cały samochód. Klamki tutaj też takie ładne, bardzo w trzy D. Lusterka tutaj, no, no jak, jak lusterka, prawda? No i z tyłu właśnie prezentuje się tak właśnie w kombi, antena na górze z relingami, także też bardzo fajnie. No i jest to znaczek, bagażnik tak samo na kluczyk. Tutaj mamy napis Octav, tak, no i światła też bardzo ładną teksturą są zrobione, taką, no, no bardzo ładną, to już nie jest taka tekstura jak kiedyś. E, także co, no z zewnątrz się to auto tak prezentuje, no, no wygląda no bardzo ładnie. E, myślę, że mogę je ocenić na osiem na dziesięć, bo nie ma się do czego przyczepić, jakby jest w porządku, także teraz przejdźmy sobie do oceny wewnętrznej. A wewnątrz mamy ruchomą kierownicę, również działający zegarek, który pokazuje prawdziwą godzinę, gdy to nagrywam piętnasta dwadzieścia pięć. Tutaj mamy liczniki, mamy, e, tutaj obrotomierz, mamy od temperatury oleju, mamy od, e, paliwa, e, mamy tutaj przebieg nawet trzydzieści, trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy, także no już trochę przejechane. Licznik tutaj mamy do dwustu czterdziestu. E, no i tutaj co, awaryjne, tutaj Octav napisane, tak, tutaj mamy nawet jakąś mapę.
Wygląda jak coś z Ameryki. Tutaj mamy radio, e, też mamy tutaj popielniczkę, manualna skrzynia biegów. E, no i tak się tutaj to prezentuje. Mamy też tutaj o lusterko, tak. E, tutaj e, luk bagażowy, tak, bagażowy, no ten, e, nie luk bagażowy, no ten luk tutaj, no. No jak to się nazywało? No możecie napisać, no to to też mamy. Mamy tutaj oczywiście skórzane fotele, z przodu szyby są elektryczne, e, chyba tak, elektryczne. No, także tak to się prezentuje, a z tyłu mamy trzy miejsca kanapa, tutaj też mamy szyby elektryczne, także nawet lepiej niż w Peugeocie. Tutaj też chyba skóra jest na kanapie, tak, mamy napasy, nawet tutaj te, te kliki, tak, nawet nie wiem czy pasów, na pasów nie ma, ale no nie, nie, nie wymagajmy też za dużo, tak. No i tutaj mamy cały ten taki, o, tutaj, e, no, stolik, czy tam, no jak to się nazywa, no ten nad bagażnikiem, także bardzo fajnie to wygląda. Także wewnątrz też również osiem na dziesięć ocenkę bym dał. O, jeszcze tutaj bardzo ładne manetki są zrobione, high, low, int, off, tak, tutaj wycieraczki, kierunki, no ale bym dał dziewięć na dziesięć tutaj pokrętło od świateł. No jest to bardzo ładnie zrobione, nie? Tutaj mamy też pedały. No, także no, no, no dziewięć na dziesięć wewnątrz myślę, że na spokojnie można dać tutaj. A teraz przejdźmy sobie już do samej jazdy. Dobrze, znajdujemy się w samochodzie. Najpierw zrobimy sobie test świateł tylnych, także mamy stop. No, jest tutaj na górze i tutaj te dwa. E, światła awaryjne, kierunkowskazy. E, no to tutaj te trzy pierwsze paski, bardzo ładnie to wygląda. Światła to takie zwykłe tutaj e, mijania, mamy nad rejestracją, no i tutaj tak, o, no, tak. E, cofania mamy po prostu tutaj te trzy, trzy niżej i jotki z tyłu nie mamy, dobra. I przechodząc naprzód, mijania są po prostu o te tutaj, tak, drogowe mamy tutaj, kierunkowskazy mamy tutaj i tutaj, na boku również one tutaj właśnie działają, tak. E, Jotka, jotek nie mamy, więc szkoda, mogłyby być gdzieś, ale już nawet nie ma ich gdzie upchnąć. No, no dobra, może być. Także, no co, przejedźmy się, włączam wam licznik, żebyście tutaj widzieli. No i co, myślę, że przejedziemy się tak samo tutaj y, po tej trasie jak z Peugeotem. Także jedziemy sobie. No jest to auto takie fajne, że jest taka odmiana właśnie, że to auto można mieć i w sedanie, i w kombi. Także tutaj do osiemdziesięciu praktycznie. No i tutaj wtedy do stuśmy się rozpędzili, no to sprawdźmy, do ilu tutaj się rozpędzimy. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, no trochę lepiej niż, no w sumie no to samo co w Peugeocie dosłownie, bo tutaj już się rozbiłem, a w Peugeocie się nie rozbiłem, więc takie samo. A teraz sprawdźmy, o tutaj Szwagropol jedzie, tak, nowy bot. E, przełączam sobie na sekwencję i sprawdzamy sobie V max, także Czwórka przy stu siedemnastu. Myślę, że to jest pięć biegów, także czwórka jeszcze, jeszcze ciągniemy. Dopiero na piątkę przy stu sześćdziesięciu, myślę. Nawet i dalej. Jeju, jeju. Piątka przy stu siedemdziesięciu. No, leci, leci. Jeszcze nawet nie ma takiej zmuły, bo szóstki już nie ma, nie ma. Także sto osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt, no sto dziewięćdziesiąt. Myślę, że do dwustu dociągnie. Nie wiem, jaki jest tego V max. Potem sobie oczywiście sprawdzimy te statystyki w dealershipie. Że sto dziewięćdziesiąt sześć, sto dziewięćdziesiąt siedem, dwieście, dwieście jeden, dwieście dwa, dwieście trzy, dwieście cztery. Jezus Chrystus. Jezus Maria. Gram na prywatnym serwerze, także tutaj myślę, że mogę takie rzeczy. Także było dwieście trzy. Także co, teraz sprawdźmy sobie te statystyki w dealershipie i porównajmy je tutaj z tym, co osiągnęliśmy. Dobrze, jesteśmy sobie w dealershipie, auto to znajduje się na dwudziestej czwartej pozycji, kosztuje trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset, można je sprzedać za piętnaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych. V max to dwieście dwadzieścia dwa, myślę, że to nie jest osiągalne. Znaczy może jakoś, jakoś, jakoś. Musiałem dostać mandat w Karwicach, w Sęczkowie na przejeździe i do Karwic może, aż tam pod górkę jest, no ale nie wiem, czy to jest osiągalne. sto czterdzieści koni to no okej. pięć biegów to tak, napęd na przód, waga jeden przecinek cztery dziesiąte tony, pięć miejsc i żaden job bonus. Także tak to auto się prezentuje. No myślę, że warte zakupu, jak ktoś lubi takie właśnie zwykłe, klasyk-, klasyczne polskie auta, jakie tutaj jeżdżą u nas, także myślę, że warto ogółem. Także w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, bo do wakacji wbijamy trzy tysiące. Także dziękuję. Do zobaczenia w następnym filmie. Harmo-, harmonogram macie na początku, także do zobaczenia. Cześć i czołem.